Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku serii A od A do Z. Dzisiaj gram sobie Nautilusem na dżunglę, ze mną jest Lipiec, Dirty,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rudy MacJ
Siema.
i jest jeszcze oczywiście Mudzinek.
Cześć.
Okej, ja sobie lecę już tutaj, e, mam itemki. No i gramy sobie tutaj e, na jakiegoś Shena w dżungli, Gravesik, Krzywanka, Soraka, Ahri. Nautilus, ojejku, mam do niego dwa skiny, nie mam Astra, jest mi strasznie z tego powodu smutno, bo wszystko mam z giftów. Jak on wygląda? Ej, zobaczcie, naprawdę wam się podoba ten skin? Bo moim zdaniem jest kosmiczny.
Jest zajebisty.
Fajnie.
<laughs> Dobra, ale Dirty, zamknij mi japę. <laughs>
Wyglądasz jak rura oklejona kupą w sumie trochę.
No. E, to co, jakiś invade czy coś?
Ej, no fajnie, nie wiem, wziąłem E.
A co masz?
E.
<laughs>
<laughs> A to po co powiedziałem?
A, okej. Nieważne, ale dawajcie, inwajdujemy coś. Tak jest. O!
Coś nowego.
Nie wiem, czy ja go z zesmajtowałem, czy co, ale... No dobra, flashnął. Myślę, że już jej nie złapiemy. Idziemy na nasze blue, czy wałujemy to? Bo mogą tu przyjść.
No, bierzemy Reda, bo w, w twojego wezmą.
Wołujemy, wołujemy.
Dobra, to lecimy. Tak, tak, tak. Ładnie coveruj.
No, jakbym miał graba, to G G już.
Ty tylko musicie mi naprawdę pomóc, nie? Bo mam Q na start.
I wchodzą nam do dżungli.
Zwarduj tego Reda.
Do której?
Ale już zwardowałem tutaj ten. To.
Aha.
Dobra, lecimy z tym. Dobra, zobaczmy, ile ma smite. trzysta dziewięćdziesiąt, okej.
Już.
Dobrze. Oh my god, bot jest tu strasznie uparty.
No tu...
Dobra, wiesz co, wycofajmy się, Lipiec, stąd po prostu. Oni nas nie zabiją, ale...
Wiem. No, stary.
Lol, siema. <laughs> Siema, stara. Nie chciałem robić tych małych i to może być mój błąd. Pomożesz mi z niebieskim blue buffem? Chociaż nie, nie dam rady go zrobić.
Ewentualnie.
Dobra, idź na linię.
Z niebieskim blue buffem, a z czerwonym blue buffem też?
Tak, idź na linię.
<laughs> Pomógł ci z czerwonym blue buffem, jeżeli byś chciał. A tak to...
Dobra, to lecę po prostu robić powoli jungle. Mam takie masteriesy. W sumie mogliśmy dobić tego małego, kurde, miał od razu drugi.
Ej, ten Graves jest tak tragiczny.
Okej.
No K S noob reported.
Dobra, jedziecie ich tutaj ładnie. W sumie zostawię tego smite'a na potem.
Pasywka, pasywka za dużo mnie uderzyła.
A i w sumie na tym jadę trochę na tym topie.
Okej, to ładnie.
Poczekaj do jej trzeciego. Poczekaj do drugiego.
Już.
No dobrze, to do trzeciego.
Dobra, porąbana jest ta dżungla, ale okej. Lecimy. <laughs> Ziup.
Dobra, teraz będzie blue buffik, okej. To Shen ma pograne, bo Shen robi tak powoli te jungle, ojoj.
Eee! O Jezu, ona prawie padła jeszcze.
On ci reda nie zrobił chyba nawet.
No wiem właśnie.
Nie, nie puszujemy, bez redy jakiś.
Ona, ona ma sto H P.
Dobrze. Zgiń, mały śmieciu.
A jak nam idzie?
Okej. Lecę dalej. No zobaczcie tego redzika. Mam spoko level, jak reszta trzeci. Więc jest git. Teraz będzie jeszcze buff, jeden buffik więcej dla mnie to już w ogóle. O ile jeszcze coś tu jest.
Jak coś hukniesz, to G G.
Nie, nie ma. Shen wziął jednak tego reda. Fuck.
Żartuję.
Ej, Mudzinek, przyjdę do ciebie, tylko zrobię to.
Dobra, dobra.
Dawaj ich. Klepiemy.
No nie chcę jakoś straszliwie ich tu karać.
No ta, no nie dziwię ci się, stary. Dobra, wbijam mm, coś tutaj na mida. Tylko ona jest po nie najlepszej stronie, ale dobra, lecę, lecę, lecę.
Ten silence.
O, ale jej przyjebałem. Okej.
Ładnie.
Silence'a dostałem, nie mogłem kliknąć E.
A, nie zginęła, ale z trzydzieści H P jej zostało.
No, nie zginęła. No, niestety.
Ona nie ma silentów żadnych.
Ale mówię o Sorace.
Ale i tak ładnie.
Że mnie silencowała i nie mogłem us...
O Jezu, ja, pa ja dobra, patrzę, patrzyłem na Mida.
Silencowała mnie i nie mogłem ucieknąć.
Mm, spoko jest.
Nie mogłeś ucieknąć? Dzisiaj wszyscy mają problem z językiem.
Uciec, dobra.
<laughs> Disney ma problemy czasem z polskim, ale tak to jest git.
Bo jest cyganem.
Prawilna chłopaczyna.
Shen.
Okej, drugie maksuje W.
Ale Lipiec ma dwa zero.
Ja to nie wiem, co się dzieje z tobą w ogóle.
Wy wykieruję.
No raczej. Eee, dobra, idziesz tu Dirty, to ja też wpadnę.
Tu jest Shen u mnie w krzakach u nich, chodźcie.
Jest tu ward?
Nie.
Okej. Ojoj, panie.
O.
Dobra, lecę. Siemano! Siemasz, Gravesik. Dobra, chyba tyle, bo ja tutaj nie mam przyciągnięcia ani nic na razie.
Nie, nie ma tej, o dobra.
Ja nie mam many na graba.
Jak tam Shen czwarty level też ma, no, czyli nic specjalnego nie wyszło. Dobra, idę gankować, bo Nautilusem prawie w ogóle się nie opłaca robić jungli. Znaczy, no wiadomo, coś tam trzeba zrobić, ale
Shivana się coś...
najlepiej się gankuje. Idę na mida znowu. O kurde, miniony wyszły. E, to lipa. Ciężko mi będzie tutaj coś wbić, wiesz? Ale idę teraz, idę teraz, idę teraz, dawaj. Dawaj i zabijasz. O, moje W zabiło, moje W zabiło.
Pięknie. Nie no, spoko.
Bo to jest Dota, nie?
Ja nie miałem many.
Dota to znaczy damage over time, czyli y, coś tam, coś tam bije pięćdziesiąt pięć przez dwie sekundy.
Ja nie miałem nawet many, żeby dobić.
Mhm, no to git. Nautilus ma fraga, także się bardzo cieszy. Jeps.
Dobra, ja cofam.
Jak coś, to moje runki na Nautilusa, e, to e, czerwone mam połowę pod hybrydową penetrację, połowę pod attack speed, żółte armory, niebieskie magic resy, quinty pod movement speed. Zazwyczaj tak gram takimi postaciami jak Nautilus.
To za sucz. Dobra, też już w ogóle nie mam.
Jest chyba najlepiej. Ej, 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 nie, ja chcę te buty w takim razie.
S S z mida, uwaga, nie ma mida.
No nie ma, nie ma. No ja zabiliśmy.
Dobra, kupimy jeszcze to.
Ale dobra.
Okej. I lecę na ich red buffa.
No, tego Shena musisz troszkę tak w dżungli przycisnąć, to będzie useless totalnie.
No, a to jest jeszcze Shen pod latarnię, to musi to farmić i to wychodzi średniawo zazwyczaj. No ale zobaczymy tego cwaniaczka.
Uważaj,
Ej, oni już mi w siódmej dwadzieścia zabrali, czyli od razu mi zabrali Reda.
No.
Okej. A jemu zostawiłem te małe i dlatego wiadomo co z tym buffem.
Hukuj. Oj. Soraka nie ma tego flesza i oni mają, nie mają heala na bocie jeszcze.
Mhm. To w najbliższej przyszłości możecie się spodziewać mnie.
Widział ktoś gdzieś Shena?
Nie, on stary wstakuje latarnię moim zdaniem, więc... O, Scumbag Shen! U mnie jest Shen, u mnie jest Shen.
Ja idę.
Ale on nie żyje, co on sobie wydał na siebie wyrok? Co za typ? Oj, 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 nie trafiłem z Q, ale i tak go zabijesz.
o, o, o.
Co on sobie w ogóle myślał? What the fuck?
Ładnie.
Wbija do mnie do dżungli? No okej. E, sprawdzimy teraz jego niebieskiego buffa. Chociaż ja nie dostałem, ale ty go teraz zaorasz. A ja dostanę nasz, ich, e, ich blue, a ty nasze. Także myślę, że fajnie wyszło.
Okej.
O nie!
Tylko żeby mi tu Ahri nie przyszło, musisz też pamiętać o tym.
Właśnie idę, idę.
S S z bota. Idę wardować.
Okej. Dobra, tarczę i mykam stąd. Oj, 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 jest Yari. Jak coś, to ja ją zultuję. No, wyszło git. Chcesz teraz blue buffa?
No, możesz dać.
Dobra, to idę na niego. Lol, scumbag lipiec. O panie, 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 idę do ciebie, ale ja mam strasznie mało H P.
Mm. Został tam.
Ja też idę.
Nie, ja ucieknę, spoko.
No nie wiem, czy uciekniesz. Ja mogę ją podrzucić, ale ucieknę sobie. Uciekłem.
A ja tam idę straszem.
O!
No ty sucz.
Wow, lipiec. Mad life.
Dawajcie. I jeszcze to. Ojoj.
Ja będę supportował tym Ezra, ale mam już cztery asysty.
Ojoj. <laughs> No, ładnie Dirty. <laughs> zero jeden cztery. Po staremu widzę.
Jej.
Dobrze, ja ci to smajtnę i masz. Okej.
Dzięki.
Dobra, ja też się cofnę, dziewięćset siedemdziesiąt sześć to będzie na C D R.
Jest dużo minionów, nie bij się.
To ty się nie bijesz tu ze mną, Dirty.
No bo miniony.
No i to trzy miliony, abyśmy mieli double killa.
Więcej było.
W ogóle jeszcze taki mały quick update, bo ostatnio było troszkę mniej filmów, ale to przez to, że jestem trochę chory.
No teraz możesz się bić.
I, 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 i tak, i tak wyszło, nie?
Kichem.
Ale jest coraz lepiej. Yy, Wpadnę do ciebie na topa, bo jeszcze nie byłem.
Lol.
No.
Dawaj go po prostu zbijemy.
Tylko nie mam ulta i nie wiem, czy coś z tego będzie. On jest strasznie tanki, ciężko to ścierwo zabić, które dostało jeszcze heala. Chociaż w sumie teraz.
No Dirty, ty, ty.
Ej, czekam na rework mapy, bo nie <laughs> widzę tych ścianek. Są tak cheaterskie. Oj, oj. Dirty, co ty robisz?
Co ten Dirty?
Dawaj, dawaj na mida,
Nie trafiłem.
Idę, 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 idę.
mida, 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 mida.
No, w końcu nie mam asyst.
A.
Dobra, nie ma flasha, ładnie.
No co ty, dawaj dalej.
O kurde.
Dobra, i teraz nie ma też ulta. Jest spoko. Ja sobie teraz...
O kurde.
Oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra.
Ładnie. Pograne.
Ale jest dobrze. Tripla zrobiłem, no bocie jest gitara.
No, teraz wszyscy mają fragi, więc wszyscy są chyba szczęśliwi. Dobrze. Ej, czy to się...
No nie! Kurwa, nie użyłem Tiamatu.
Dobrze.
Ty jesteś ruda.
To, no, <laughs> tak bardzo ruda.
<laughs> Ruda żelaza.
<laughs> Dobra, ile mi brakuje do tego itemka? O, w sumie już jest. Dobrze, to pod niego cofniemy i lecę gankować dalej. Yy, drugie chyba maksuje E ze względu na ten slow, a to zmniejsza mi się cooldown. W sumie sporo, bo dwie sekundy prawie. A tutaj nic. A widzisz.
Dawaj Dirty.
No dobra, i tak E poleci. Ale zastanawiam się, czy nie lepiej drugie maksować Q, bo więcej hooków. Jak widzieliście, brakowało mi tego hooka, żeby mieć częściej. Ta, tak to bym za, zaraz był w stanie zrobić dwa razy Q. Jak będę miał C D R-a więcej troszeczkę. Na razie tylko dziesięć procent z tego. Ale w buildzie zazwyczaj mam jakieś e, itemki, które dają C D R-a, więc... Dobra, idę e, na bota, zdajwujemy i zrobimy Drake'a. Poczekajcie na mnie, ja też chcę być pomocny, nie? O, Siema. <laughs>
To dobry dive.
No uciekł chłopak.
dziesięć dziesięć. A ja tutaj sobie niszczę wieżę.
Dawaj, dawaj, dawaj! No to nieźle, stary, bo my zabijamy.
No i tak zabijecie.
<laughs> No.
Wardowany top.
Także ładnie. Pomogę ci, Dirty, to spuszować jeszcze, hopie.
O kurde. Gonią mnie.
Idziemy, idziemy, idziemy. Smoka zrób.
Idziemy, no my tam idziemy. O, no właśnie.
No już, boję się.
Ich, ich red buff jest. Zaraz tam zwarduję. Nie ma.
Dobra. Zrobimy to na spokojnie, myślę. pięćset siedemdziesiąt, tylko D i klik. Dziękuję.
Idziemy na... Ja pójdę na mida teraz.
Ja idę obczaić Redzika. To może ktoś się panoszyć.
Dawaj, dawaj, ja mam ultę.
Ale zrobię jeszcze to. dwanaście trzy. Oj, oj, oj. Pięknie.
To może pójdę na topa.
No, tylko na topie się... Coś się dzieje w ogóle zero jeden jeden zero, czyli nic specjalnego. Ale masz więcej farmy, więc ogrywasz.
Daj, zbejtuj troszkę.
Weź się.
O, lipiec! Damn!
Już za huki. No nie!
Shen tam... Oj, oj, oj. Dobra, i ładnie, i Shen nie ma ulta. I zabiliście.
To na mida. Ocean.
No lecę na mida. O, nie masz, szkoda. Co by tu zrobić na tym midzie? Ej, dawajcie, ja wbijam. Coś zgrabuję może.
No nie!
Dawaj ta.
Leczenie.
Okej, nie będziemy chyba dewowali tej Soraki, bo ona już uciekła. Ale nie mam ulta zresztą, więc... Jeszcze dziesięć sekund.
Ojoj, soraczka biedna.
Dawaj ta. Puf! Kill dla Nautilusa. I jeszcze Smite Cannon Minion. Killing Spree.
To na, bo, na bota, na bota proponuję, na Gravesa. Ja go sam nie, nie ugram.
Okej. Yy, ja się cofnę. Generalnie, bo nie mam many.
No ja zginę, jak pod niego wejdę.
O, co to jest miękki. Yy, dobrze, teraz potrzebuję coś takiego i Magic Resist na te Ahri i Shena i Shyvanę.
Weź tam ten, to sfrizuj.
Okej. A i pi Piciu jeszcze. Piciu jest ważne. O, i mniej więcej coś takiego tak buduję sobie Nautiluska. Masterki też mam jakieś takie z dupy, bo nie wiem, czy stawiać na zero dwadzieścia jeden dziewięć, czy e, dać sobie tylko trzy w movement speed z utility, reszta w attack speed.
Wezmę cyblu, dobra?
Mam tak ustalone.
Spuszuj, spuszuj, bo ja chcę mieć pieniążki.
Ale plus... No dobra.
Dobra, dasz tam radę sobie już z tym, nie?
Tak, no spokojnie.
No i sorry.
S S top, nie wiem w ogóle gdzie jest Shyvana.
Na midzie była.
Okej. No na midzie są trzy osoby, ja już tutaj też jestem.
Czekaj, to ja wezmę jeszcze jedną falę i się cofam.
Jest.
O, Graves przyszedł się skopać generalnie. <laughs> Dobry Graves. Może wpadnę na topa. No lecę tam, lecę tam.
Zapraszam. Ojcz.
A, bo to jest Ganczur. Ojoj.
Ej, ile to teraz kosztuje? Dobrze, tyle samo.
Dobra, ja ją gonię, jakby co?
Okej. O nie!
No joj, ale diamant. Dobrze.
Też już tutaj jestem.
Smoku! Hono tu.
Ari.
O nie!
Wreszcie to ścierwo zdechło, ile, ile się namęczyłem.
Oj, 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 ale macie.
Dobra, potionki.
Jebać się.
Ty. Dive pomiędzy dwoma wieżami, what the fuck. Okej, jeszcze tą Sorakę dojedziemy, widzę.
O chuj.
Odcinek pełen nienawiści. Widzę. O, nie trafił. Nie trafiła kotwica. Nie doleciało.
Dobra, tu jest lekki przypał. Po prostu ucieknijmy stąd na chwilkę.
O, chyba tak. Postawili tu warda.
Jakiś wardzik poszedł.
No, ja bym bardzo chciał to zrobić, więc zrobię tak.
A, nie zmieniłem trinkecika.
O. trzydzieści sekund do ulta.
Jej, troszkę.
Co teraz robimy?
Po prostu ich zabijemy, myślę.
Okej.
Nie kocham cię.
Ja mam ulta. pięć sekund.
Och ty. Jak grabnę to kulkę na mnie, ja się przyciągnę i zultujesz, nie?
Mhm.
Okej.
To będzie dobre. Ej, w sumie mam Sorakę, nie? Ojojoj, co tu się wydarzyło, guys? Wytankowałem, lipiec double kill, nie?
Pięknie.
Jojoj. Dobra, ej, ja stąd mykam w sumie, bo mam mało chapców, a chciałem tankować towera jeszcze.
jedenaście asyst.
No nieźle. Ja też mam jedenaście i nie narzekam jak ty. E, dobrze, to teraz polecę sobie, no w sumie jest hajs na Frozen Hearta.
Oni to dają sura na stówę za minutę mniej więcej.
No pewnie ta, no zołnieni są strasznie.
O Jezu, dwadzieścia cztery trzy.
Biedaczki, biedaczki. Dobra, e, osiemdziesiąt golda się nafarmiło, już na tym to idę zbierać hajs.
Fred jest. Ciekawe, czemu zabiorę.
No, ej, lipiec, jakiś z siebie scumbag się zrobił. W ogóle on ma jedenaście, ty masz jedenastą na dziewiąty, dobry typ.
A, smaj, smajcik.
<laughs>
Tak smajci.
Ej, wbijamy w niego? Ja już tam jadę. A. Ojojoj, co to za damage w ogóle? A, bo ty masz voice staff. No dobrze. To nie ma co się dziwić. O. Cwaniaki, dwóch na jednego. To co, push to inhibitor.
Ja zobaczę, czy oni mają blue.
Dwa, jeden i surrender.
No niekoniecznie.
Nie dawają surrenderera, no i co?
Spokojnie, musi jeszcze tam wszystko wyskoczyć im.
Dokładnie.
Dobra, to... Grave Strip.
Dawaj, lipiec, zabijesz go.
Ja bym go scelował chyba.
<laughs> Ej, wszyscy legendary.
A,
What the fuck?
jeszcze ja chcę. <laughs>
To ja, jak wszystkim dają, to ja też wezmę. Dobra, idę z tobą na mida, Mudzinek. Zdejmujemy, bo mam ulta.
A co ten ult daje oprócz podrzucenia?
Ja mam za pięć sekund ulta, to poczekaj.
On zdejmuje jakieś armory? Coś w tym stylu?
Mój?
Ale czy mój?
Twój, Nautilusa, no?
Mój, e, no nie, niestety. Po prostu podrzuca.
Nie spowalnia, nic nie robi w ogóle.
Mhm. Nie, to jeszcze stunuje na półtorej sekundy.
Weźmiemy tureta i się cofamy.
Daj to Mari.
Oj, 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 Ari, co ty robisz? O! Uciekła przed kotwicą. Ale byśmy chyba nie zabili, nie chciałem za bardzo ultować na razie.
Nie, miałem ulta.
Ja tam idę już do was.
Dobra, teraz ulcik. Aha, no tu sucza.
No Boże!
No, hopie, co ty myślałeś? Egzościk. A, i patrz ją, i patrz ją. Zobacz, ja tu prawie nic nie mam generalnie, więc chyba się ewakuujemy.
Dobra, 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 dobra.
Jeps. Kotwica do ściany i spadam. A patrzcie, jak dzielnie walczą, jest trzydzieści do czterech, a oni nadal nie.
Bardzo dobrze.
Zobaczcie, to jest prawdziwa upartość, wola walki i wszystko.
Wejdź. Magzej, co ty robisz? Do bazy nie wchodzę. Oj, trochę ich za dużo.
Scumbag Maggi, dobra, lecę do ciebie. Rudy.
Oj, za daleko.
Czy ten Renekton? Lipiec, rzuć mu latarnię czy coś.
No właśnie.
A, on sam wyjdzie po prostu. <laughs> Jeszcze z ich bazy, nie? What the fuck. Dobra, ja już tam tup tam. Hop, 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 hop.
Zaraz znowu mam ulta, można coś ugrać.
Chcesz mi dać latarnię?
Oj, oj, oj.
Mam ulta.
Co ten Shen? Jebs mu. O kurde, zabrałeś mi tego fraga.
I Penta plus.
Penta please, no penta for you here. Go away.
No jaka Soraka, scumbag Soraka, nie.
There's no penta for you here.
No to jak się nie poddają, to ich rejpimy do końca.
No i będziemy ich tak rapić, jak lubią, to... Może lubią, właśnie. Może lubią być rapieni. Dawajcie, bierzemy towera. Ile tarczy. Co ten Nautilus? No w sumie fajny jest taki Nautilusik, taki mega, mega tanki. Kiedyś nim grałem non-stop, ale strasznie mnie... Strasznie mnie bolało poleganie na innych. Bo ta postać nie ma w sobie damage'a, tylko musisz fajnie gankować, żeby mm, się opłacił ten Nautilus. A dobierało mi przez jakiś czas bobów i załamałem się i zacząłem grać wtedy Lee Sinem.
Nie! Tak, dobra, zabiłem.
Albo Dirkiem. Ale była kiedyś meta, pamiętacie? Na Nautilusa meta? I
To baronik
Sezon?
Alistarka?
jakiś? Kończymy.
Kończmy to już, puszujmy. Chrzanić tych typów.
No nie, no jeszcze wierzę.
No to weźmy tę wieżę i tyle. W ogóle przed nerfami nawet opłacało się robić Nautilusa pod latarnię. Okej, okay, także dzięki za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.